To był taki. Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Putin!